Już po raz siódmy w ruinach augustiańskiego klasztoru w Jasienicy wystawiono Misterium Męki Pańskiej. Inscenizacja śmierci Jezusa na krzyżu jest nieodłącznym elementem obchodów Świąt Wielkanocnych. Każdego roku misterium odbywa się w plenerze. To inscenizacja ostatnich dni życia Jezusa i Jego zmartwychwstania. Po raz pierwszy widowisko w Jasienicy zorganizowano w 2013 roku. W przedstawieniu biorą udział aktorzy amatorzy, nawet kilkuletnie dzieci. W rolę Jezusa, którego wcześniej grał Zbigniew Kotuła, wcielił się Bartłomiej Przybył.
Biada wam, faryzeusze i uczeni w piśmie! Biada wam, bo zamykacie Królestwo Niebieskie przed ludźmi. Wy sami do niego nie wchodzicie i nie pozwalacie wejść tym, którzy do niego idą, bo podobni jesteście do grobów pobielanych.
Wystąpiło około 120 aktorów i statystów. Aktorami byli strażacy, samorządowcy, uczniowie oraz przedstawiciele lokalnych grup społecznych.
Jaka jest twoja nauka?
Ja przemawiałem zawsze jawnie przed światem. Potajemnie nie uczyłem niczego. Dlaczego mnie pytasz? Zapytaj tych, których uczyłem.
Misterium Męki Pańskiej prezentowane w czasie Wielkiego Postu stwarza szczególną możliwość przeżycia tajemnicy męki i śmierci Zbawiciela. Poprzez inscenizację wierni Kościoła katolickiego mieli okazję wejścia w najważniejszy dla chrześcijan czas – Triduum Paschalne. Przedsięwzięciu towarzyszy niezwykła atmosfera. Szczególny klimat nadają ruiny klasztorne, ale także światła i muzyka skomponowana przez Piotra Brodę. Za scenariusz i reżyserię Misterium odpowiadała Dorota Piekarska. 14 kwietnia w parafii pod wezwaniem świętego Piotra i Pawła odbyły się drugie jasienickie zamyślenia z pieśnią pasyjną. Podczas koncertu zbierano fundusze na leczenie chorego na glejaka Piotra Janiaka. Wystąpiły chóry parafialne, niemiecko-polski Horyzont, Mokowski Postscriptum, Bractwo Śpiewaczy Stanowa oraz zespoły wokalne Strefa Dźwięku oraz Tam i Owo. Było to wyjątkowe wydarzenie muzyczne. W repertuarze koncertu znalazły się m.in. tradycyjne polskie pieśni pasyjne.
Organizatorami koncertu były parafia w Jasienicy, Miejski Ośrodek Kultury w Policach oraz zespół wokalny Tam i Owo.